Witajcie w tak wyczekiwanym vlogu z pryskania. Mamy 10 maj. Skończyliśmy siać dzisiaj kukurydzę. Trochę się poopieprzałem, no bo było gorąco, potem zerwał się trochę wiatr, myślałem, że będzie padać. Ale jednak nie popada, dalej będzie sucho. Więc pryskamy antywylegaczami. Jesteśmy teraz na działce z pszenżytem. Działka 3,5 hektara. W tamtym roku była tutaj kukurydza. Dobra, o działce później rozkładamy opryskiwacz naszego biardzkiego 1500 litrów. Lanca 18 w pełni hydrauliczna. Wszystko sterowane z ciągnika. Tak jakby full bajera. Stabilizujemy. Opuszczamy. I tak, komputer command 190 hydro. Tutaj sobie włączymy sekcję. Tu przestawiamy sobie na poziomowanie, czyli na czwóreczkę. I co tu miałem powiedzieć? Pole po kukurydzy. W tamtym roku były tutaj w ogóle młode ziemniaki, później była kukurydza. A ziemniaki i kukurydza to najlepiej później zboże. I jeszcze wracając do komputera, ustawiamy 305 litrów, bo chcę, żeby tyle mi wypryskało. Włączamy funkcję auto. Pokazuję, ile mamy w zbiorniku. Włącz zawór główny, jedynkę mamy. Każę ruszać, ale jeszcze chwila, bo opryskiwacz był pusty. Trochę za nisko mamy lancę. Tak będzie chyba dobrze. I tak, jedziemy z prędkością 5,8 na godzinę. Komputer nam tak każe jechać właściwie. Jeśli będę jechał za wolno, komputer będzie mnie sygnalizował. Jeśli za szybko, to tak samo. Jeśli będą za wolne obroty, tak samo pokażę zwiększ obroty. Czyli ja mam tutaj tylko kierować, trzymać się w ścieżkach. Nic więcej mnie nie interesuje. Tam jest dobrze. Wypryskuje nam akurat tak 300, 305 litrów. Tak widzimy na komputerze.
Tutaj mamy powierzchnię, jaką przejechaliśmy i jaką możemy przejechać. Nie powierzchnię, tylko odległość, ile metrów przejechałem i jaką jeszcze możemy przejechać, ile mamy akurat wody w zbiorniku. Tu pokazuje nam, ile mamy akurat wlane, znaczy jaki obszar już opryskaliśmy. A tutaj na ile jeszcze nam starczy wody w zbiorniku. Akurat zalałem 1300 litrów, bo tak mi pasowały działki i tak zalałem. Nie zawsze pryskałem na czwórce polowej, ale uznałem, że jedynką szosową będzie lepiej. Po co ten ciągnik ma być żyłowany? Znaczy no nie żyłowany, ale po co ma chodzić na wysokich obrotach? Hałas w kabinie i w ogóle. Na jedynce też akurat wyrabia sobie fajnie. Dalej pokazuje nam wydajność dysz. Jaką końcówką pryskamy i nam włączyło teraz prędkość. Tak mówili mi, w ogóle śmiali się niektórzy, Biardzki jednorazówka, zobaczysz po roku. No mam już go drugi sezon. Oprócz jednego czujnika od ciśnienia, co na gwarancji mi zmienili, nic się nie dzieje, opryskiwacz pryska. Mówili tak samo weź Burego, niby no trochę lepsza marka niż Biardzki, no może jest lepiej wykonany, ale z tego co słyszałem, w Burych urywają się zaczepy. No oczywiście też miałem propozycję Pilmeta, jak brałem ten opryskiwacz, bo w ogóle był wzięty u Wrońskich. Proponowali mi Pilmeta, ale to praktycznie dwa, za Pilmeta miałbym dwa biardzkie, pryskają tak samo. A Biardzki, no nie ukrywajmy, no nie jest jakoś wykonany szałowo. Ale jedno trzeba im przyznać, dbają o klienta i widać, że się rozwijają. Jeśli coś w maszynie, bo też miałem kiedyś stary opryskiwacz Biardzkiego, jeśli coś dolegało, była wada konstrukcyjna, bardzo szybko to wychwytują i zmieniają. Stary opryskiwacz Biardzki 600, już go nie mam, sprzedałem go, za chwilę będzie 2 lata praktycznie. Do niczego już mi nie był potrzebny. No nie ukrywam, w starym Biardzkim no urwały mi się zaczepy. Opryskiwacz nam praktycznie spadł na drodze, nic tam za wiele się nie stało. I to było już po gwarancji. Ale z racji tego, że jak już go kupywałem, to wtedy już praktycznie on był przestarzały, bo już montowali inne te uchwyty. Było po gwarancji, bo gwarancji było rok, a to miało już chyba 1,5 roku u mnie. Bez żadnego problemu zabrali, zrobili go. Tam brakowało też kilku elementów, które były uszkodzone z mojej winy. Założyli to. Opryskiwacz był sprawny do samego końca. I dlatego, że takie podejście firmy było przy starym opryskiwaczu, więc zdecydowałem się na kolejny opryskiwacz z Biardzkiego.
No i co, no tak jak mówiłem, no i czy kupiłbym Pilmeta, czy kupię Biardzkiego, opryskam tak samo, a z tego co widzieliście na filmach już ja raczej dbam o sprzęt, no i według mnie jeśli ktoś będzie miał Pilmeta, nie będzie o niego dbał, to wytrzyma krócej niż taki Biardzki według mnie. I też nie można sugerować się tylko wykonaniem sprzętu, trzeba sugerować się podejściem firmy do klienta. Bo każda maszyna się może popsuć, a chodzi o to, jak podejdzie do tego dealer potem albo producent. Dobra, tu wyłączymy. Lanca w górę. Wiatraka mi na polu wstawili i trzeba go objeżdżać. Kiedyś można było pryskać po całości, to teraz o, jest przeszkoda. No ale co zrobisz, postawili, już musi stać. Jeszcze 30 lat będzie stał. A co dalej, nie wiadomo. Dołek sobie opryskałem, tam te kliny wykończyłem, teraz jedziemy w górkę. Tylko wiatraka jest takie gorsze, to nie będę tego pryskał. Nie ma sensu. W ogóle tylko wiatraka, jak wtedy go stawiali, no to ziemi wtedy nam jak kopali, no to trochę gorszej chyba przywieźli, taki piaseczek wokół wiatraka się zrobił. Za bardzo nic tam nie rośnie. Dobra, tu możemy już pryskać. Przełączamy na poziomowanie. Jeżdżę sobie tak jednak koło 3,5 bara. Tak chyba mi jest najlepiej, widzę. Co ja tu jeszcze miałem powiedzieć? W ogóle teraz sobie rozrobiłem na pszenżyto dawkę, bo na pszenżyto stosuję trochę wyższą niż na pszenicę. Pryskam modusem. Myślę, że to taki najlepszy środek na antywyleganie.
Same zalety. Do ciebie pociąg mamy tylko i dziewczyną. Jak podziękuję cię
I mamy 11 maja, drugi dzień pryskania. Wczoraj opryskałem tylko jedną beczkę, bo już się chmurzyło. Myślałem, że popada, no już dałem sobie spokój, ale takie padanie było, że tylko lekko pokropiło.
W sumie mogłem pryskać, ale to już sobie dzisiaj resztę zrobię. Dużo nam tego nie zostało, znaczy no dużo, nie dużo. No jeszcze 3 opryskiwacze praktycznie będą. Jesteśmy teraz na działce pszenicy. W tamtym roku były tutaj ziemniaki. Ziemniaki na późny zbiór tutaj były. Na tym kawałku mamy 1,5 hektara. To też są takie głupie kawałki, bo nie ma klinów, ale tu się pole zwęża, tam się rozszerza. Praktycznie tam pole ma 800 metrów, jest o szerokości 15 metrów. Tu się pole rozszerza do szerokości 45 metrów. Dalej się znowu nam zwęża. W sumie tu są dwie działki, te dwie działki razem mają prawie 3 hektary. No jest trochę kombinowania. Tu chłopaki zwijają włókninę czy tam folię. A ja pewnie jeszcze opryskam z rana jeszcze jeden opryskiwacz i ostatni sobie zostawię na sam wieczór. Bo w sumie rozbijałem sobie to na pszenżyto i pszenicę. Pszenżyto pryskam trochę większą dawką, pszenicę ma mniejszą dawkę, bo 0,2. Pryskam oczywiście modusem. I co to jeszcze miałem powiedzieć? A, no i oczywiście jest trochę mniej do opryskania niż na grzyba, bo są kawałki, że po prostu odłączam całość pryskania, jak jadę. No bo jest tak jak na przykład tam jest trochę góreczka, wiadomo, przysuszyło trochę tą pszenicę, jest gorsza, więc po co jeszcze ją hamować modusem, skoro ona i tak zatęga tam nie urośnie. A wiadomo, oprysk też kosztuje. Ale kurczę, gdyby to wszystko mi 600 tą starą przyszło pryskać, To by chyba mi caluśkiego dnia brakło, no. Niby 600 litrów, no 2 hektary się brało, ale nie zawsze pasowały działki. Tak, tutaj są 3 hektary, no to i tak musiałem przejść dwa razy tutaj, no. Co z tego, że zalałem do pełna, skoro i tak całości nie złapałem. Wiadomo, 600 to już był postęp w porównaniu do tego, co mieliśmy kiedyś 350 litrów opryskiwacz, no ale kiedyś nie było tyle ziemi. Tamten, no 600 też już nam nie pasował, bo większość pól mamy o szerokości 18, 36 metrów bądź szersze, ale to wszystko pasuje na lancę 18, a w tamtym mieliśmy lancę 15. No i też było kombinowania, więcej ścieżek na tych polach. Tylko że znowu jak kupiłem opryskiwacz, to wpadło mi około 5 hektarów dzierżaw o takich szerokościach, że pasowałaby lanca 21 metrów. No ale to już musi zostać 18, już nie będziemy kombinować, nic przerabiać. Tu powiem wam, jest ładna pszenica. Po ziemniakach czy po kukurydzy zawsze jest ładna pszenica. Nie ma to jak zmianowanie. Tam na tym długim kawałku za nami 3 lata już jest pszenica. Ostatnio ziemniaki były w 2016 roku, no to już widać, że jest gorsza. Są takie place trochę poprzestrzelane. I teraz na następny rok tam są ziemniaki planowane właśnie. Jak pewnie widzicie, muszę tutaj dwoma rękami operować, bo po lewej jest rozdzielacz, a po prawej mam zwiększanie ciśnienia na pompie. Ciśnienie muszę zwiększać, zmniejszać, bo jeśli nie używam rozdzielacza, tak jak teraz muszę zmniejszyć, bo rozdzielacz już przecieka po prostu. Był regenerowany, ale to już nie jest to, tam ogromne pieniądze by trzeba było w niego wsadzić, żeby to wchodziło, nie ciekło już z niego. I na razie ten sezon muszę się tak przemęczyć jeszcze, a na przyszły sezon, tak jak wam mówiłem, muszę założyć drugą pompę do niego, żeby podnośnik i hydraulika była rozdzielona. I oryginalny rozdzielacz wyrzucę całkiem, bo nie będę już pchał w niego pieniędzy, bo praktycznie za to, co bym go zregenerował, to kupię sobie dobrej jakości nowy rozdzielacz na linki, zamontuję go za kabiną. Linki sobie rozmieszczę tutaj, żebym miał pod ręką wszystko. I praktycznie prawą ręką będę tu mógł operować. Tu hydraulika będzie, tutaj przełącznik od komputera. I wtedy będzie wygoda. Jeszcze pojedziemy na jedną działkę, wam pokażę, jak wygląda pszenica i pszenżyto u mnie i na dzierżawie. Będzie normalnie kolosalna różnica.
Ludzie wszystko zaczynają odkrywać. Chyba już mrozu nie będzie, jak myślicie? Ja też planuję dzisiaj pozwijać włókninę z tego większego kawałka. Tam gdzie ziemniaki są trochę mniejsze. A tam gdzie mam te 70 arów ziemniaków, tych najlepszych, jeszcze zostawimy sobie. Bo na ewentualny mróz, no to sobie to zakryję wtedy. Oj, ach, te małe nasze kawałeczki. Tu trzeba odłączyć. Powiem wam, no z tym komputerem jest ogromna wygoda. Fakt faktem, że komputer to jest dopłata 10 tysięcy praktycznie. Nie, to ja mówię, za lancę jest 10 tysięcy hydrauliczną, za komputer jest 7. Ale nie muszę się wychylać, wszystko mam w komputerze, powiem wam, warto. Jeśli się zastanawiacie nad czymś takim, to brać, nawet się nie zastanawiać. Ja początkowo miałem nie brać ani belki hydraulicznej, ani komputera. Opryskiwacz był brany na modernizację. No i tak jak to mój tata mówił, będziemy mieli 1500 litrów, już zawsze mniej jeżdżenia, to już tą lancę będzie można rozłożyć. A komputer to elektronika, to po co to brać, będzie się psuło czy coś. Im mniej elektroniki, tym lepiej. Ale się okazało, że tam no braliśmy ciągnik, przyczepę, tura i to były maszyny niepunktowane i trzeba było czymś nadbić te punkty. A właśnie opryskiwacz miał najwięcej punktów i im opryskiwacz był droższy i bardziej wyposażony, tych punktów było automatycznie coraz więcej. I tak samo belka hydrauliczna również pomnażała te punkty o dużą ilość, a komputer, no to już zaliczał się do tych parametrów precyzji, do punktacji w precyzji i punkty też podskakiwały kolosalnie, więc opryskiwacz wzięliśmy na full wypasie. No tata trochę marudził, że no po co, no tyle pieniędzy, lepiej było coś innego wziąć w to miejsce.
No ale dopiero przestał marudzić, jak pierwszy raz pojechał pryskać. Bo ja coś to robiłem, chyba prasowałem, bo szły już deszcze, miałem tam 10 hektarów do sprasowania. No i tacie wytłumaczyłem, co jest co jest tutaj, jak trzeba korzystać. Wszystko mu wytłumaczyłem. No i pojechał pryskać. Jak tylko wrócił, to mówił, dobry wybór. Jednak dobrze, że wzięliśmy z hydrauliczną belką i z komputerem. I tak jest ze wszystkim, no niby się wydaje za dużo, no już by było lepiej niż 600, bo 5 hektarów na raz, a nie 2 hektary. No ale co z tego, że 5 hektarów na raz, skoro i tak na każdym polu musiałbym wyjść i tą lancę rozłożyć. Więc nic bym za bardzo sobie nie polepszył, tylko tyle, że większy areał opryskam na danej beczce, ale na każdym polu tyle samo razy musiałbym wysiąść co 600. Dobra, na tym polu już nie będę marudził, pokażę wam, co się dzieje na tamtej dzierżawie. I pryskamy dalej, jesteśmy na tej działce, co wam mówiłem. To słońce świeci, ciekawe czy będzie widać. Generalnie jest tutaj 2,5 hektara, no ponad 2,5 hektara tutaj będzie. I mam rozdzielone pszenica i pszenżyto. W górkę idzie pszenżyto, a gdzieś odtąd co stoi ciągnik zaczyna się pszenica. Nawet chyba będzie widać, jak przejdziemy z innej perspektywy. A o co chodzi? Już mówię. Tu jest dzierżawa. Przez granicę wziąłem, bo to pole praktycznie, tutaj jest już pszenica, tam się rozszerza i dalej już do samej drogi jest moje. A tutaj jest taki wycięty kawałek, coś koło 70 arów. Dobrałem to w dzierżawę i mam praktycznie teraz równe pole. I zobaczcie, jakie jest zboże na moim, a jakie jest na dzierżawie. Od razu widać kolosalnie słabsze. No tu jest pszenżyto, a tu mamy pszenicę. Tam u mnie ładna, gęściutka, a tutaj widać, że czegoś jej brakuje. Jednakowo orałem, siałem, te same dawki nawozu, opryski, wszystko to samo stosowane. A jednak widać, co znaczy uprawa przez innego gospodarza. Też był mój błąd, że nie zbadałem pH, nie porobiłem prób gleby, no i tak to wyszło. No w tym roku od razu, nawet może teraz muszę wziąć, pobrać próby, zobaczyć, co w tej glebie siedzi, czego jej tu brakuje. No widzicie, tu dzierżawa, jakby odciął, zaczyna się ładna pszenica.
Teraz znowu jesteśmy na działce na pszenicy. Rok wcześniej była tutaj kukurydza. Kukurydza, można powiedzieć, że była tutaj pokazowa. I też pszenica w tym roku jest ładna na tej działce. I praktycznie to jest ostatni opryskiwacz, który pryskam, bo już się powoli będzie ciepło robiło. Zostanie mi jeszcze jeden do opryskania, to już sobie opryskam wieczorem. I co, jeszcze coś może o tej działce powiem. 2,5 hektara w kawałku, no jedynie droga tu za chwilę będzie to dzieliła, ale tam to nie przeszkadza, jedzie się cały czas. Tu jest praktycznie druga, miejscami trzecia klasa, taka ciężka ziemia. Też kukurydza była ładna, pszenica myślę, że też ładny plon odda. I co, to by było na tyle z pryskania. Jeśli macie niedosyt o opryskiwaczu, to piszcie w komentarzach, może zrobię jakieś prezentacje z bliska na podwórku, wszystkie funkcje pokażę. Więc komentujcie, oceniajcie, dawajcie suby i do zobaczenia.